Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym i taką mamy temperaturę o godzinie szóstej trzydzieści. Tak, mamy szóstą trzydzieści, słuchajcie. Ja nie odzywałam się jakiś czas, z góry Was za to przepraszam i jeszcze za wygląd, bo widzę, że mi tutaj jeszcze e, mój nieprzyjaciel, czyli opryszczka, e, nie zeszła. E, troszeczkę mnie nie było, ale ja cały czas mówię, że są sprawy ważne i ważniejsze. Miałam w zeszłym tygodniu usiąść do nadrobienia, do komentarzy, do oglądania. Niestety nie wyszło. Po prostu były sprawy ważniejsze. Mam nadzieję, że może uda się w końcu w weekend gdzieś tam wygospodarować tą chwilę i usiąść i nadrobić wszystko. U nas tak zdrowotnie, wiecie, raz lepiej, raz gorzej, dlatego też mm, mnie nie było, a jak wracaliśmy do domu, to było późno. Sporo spraw do załatwienia, więc też nie było kiedy złapać tą kamerę i nagrywać. A tak wiecie, z biegu i byle co, to tak uznałam, że nie bardzo. U nas zaczął się okres przycho- przychodzenia absztyfikantów do Luny. Także mamy wesoło, potrafią czasami godzina czwarta rano, już wiecie, jak e, miauczeć po prostu pod drzwiami. Mm, ma takich trzech stałych bywalców. Mm, Miejmy nadzieję, że na tym się zakończy. Ja słyszę, że po swoim głosie, że coś, coś się tam dzieje, ale to tak dlatego, że jeszcze wiecie, z rana się nie rozbudziłam, jeszcze też dziewczyny śpią. Dzisiaj mamy troszeczkę na późniejszą godzinę, więc mogą dłużej pospać. Ja poogarniam śniadanie, ale zanim ogarnę śniadanie, to chciałam Wam pokazać kilka rzeczy, które kupiłam, bo nawet nie nagrywałam żadnych holi, wiecie, czy, czy coś przychodziło. Może dzisiaj przyjdzie paczka z Shein, zobaczymy. Jeżeli nie, to po prostu innego dnia Wam to pokażę. A teraz bym chciała Wam pokazać właśnie te rzeczy, które do mnie przyszły. I cóż my tutaj mamy? Z góry przepraszam tutaj za um, bałagan, ale tak jak mówię, jestem w trakcie przygotowania śniadań. I co? I najpierw za, jest to zamówienie ze strony S F D. Tutaj mamy napoje takie, znaczy proszek taki do sporządzenia, e, proszek przy, do przygotowania napoju smakowego. I tutaj mamy truskawkowy, wzięłam dwa razy i dwa razy iced tea. Ja w ogóle się zakręciłam z tymi proszkami, ponieważ ja myślałam, że to jest na szklankę, gdzieś tam wiecie, dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
<clears throat> i tak dalej, a tu się okazuje, że cały ten proszek jest na półtorej litra, więc będę musiała sobie chyba taką butelkowaną wodę kupić i przetestować, zobaczymy, czy to w ogóle jest dobre, czy też nie. Chociaż ja z piciem wody ogólnie nie mam problemu, ale tak sobie wzięłam na przetestowanie, czy to w ogóle zda egzamin, czy w ogóle, wiecie, truskawka czy iced tea to będzie miało taki smak, jaki powinno. Kolejną rzeczą są to dżemy. Jest to dżem wiśniowy, osiemdziesiąt procent owoców. <clears throat> Tutaj sobie możecie przystopować, jeżeli ktoś by miał życzenie. Tutaj mamy skład poniżej. Jest to dżem z kawałkami wiśni i muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście te wiśnie są spore. Zresztą za chwileczkę Wam pokażę konsystencję. Tu możecie widzieć karteczki przyklejone tylko dlatego, że te dżemy są do spożycia w ciągu czternastu dni i sobie po prostu zapisałam datę, kiedy ja je otworzyłam. Także tutaj mam wiśniowy, a tutaj mam nowość jabłko malina. Słuchajcie, te jabłko malina po prostu jest rewelacja. Naprawdę rewelacja. Oba opakowania mają kilogram, ale słuchajcie, ten krem yy, cafe latte, <clears throat> już Wam mówię, już Wam pokazuję. Oj, coś mi szwankuje. Krem mleczno-kawowy z ciasteczkami kakaowymi. Słuchajcie, to jest po prostu rewelacja. I tutaj mamy osiem tygodni na spożycie tego produktu, ale też jak widzicie już jest data przyklejona. Tak jak ja z tymi kremami różnie się miałam, sami dobrze wiecie, z tej firmy, znaczy w ogóle wiecie, z takimi kremami. Kokosow, za kokosowym przepadałam i kokos dla mnie to jest bardzo dobry. Drugi też dobry, tutaj mam mm, czekoladowo-wiśniowy, on też jest właśnie na stronie S F D, ale ja go kupiłam w Biedronce. Ale jeżeli chodzi o te kremy, to tak jak mówię, ten czekolada wiśnia, kokosowy i ten, po prostu rewelacja. Tu jest pięćset gram, z tego co pamiętam. No znowu mi się coś z kamerką dzieje. Tak, pięćset gram, e, limitowana edycja. <clears throat> I muszę Wam powiedzieć, że e, chyba sobie w weekend usiądę i zamówię jeszcze takie opakowanie, bo to jest po prostu wczoraj zrobiłam naleśniki i to jest sztos. Naprawdę sztos nad sztosami, jeżeli chodzi o kremy. I mogę powiedzieć, że jest albo na równi z kokosowym, albo nawet i lepszy. Naprawdę bajka. Zaraz Wam pokażę konsystencję. I tu mamy wiśniowy, zobaczcie, jakie wielkie kawałki owoców. Tutaj mamy ten jabłko malina. On już taki jest, wiecie, jak mus, ale jeszcze gdzieniegdzie widać i czuć właśnie malinę. I tutaj mamy krem. Nawet widać gdzieniegdzie, a krem ten jest gęsty. Po prostu naprawdę rewelacja. Jeżeli ktoś jeszcze z Was nie jadł, tak jak wiecie, te dżemy, dżemy jak dżemy, ale yy, to Wam polecam, po prostu rewelacja.
Coś mi się jeszcze przypomniało, pokazując Wam rzeczy z S F D, że jakiś czas temu kupowałam humus klasyczny z jabłkiem z Lidla i ja go w końcu wczoraj otworzyłam. Muszę Wam powiedzieć, że konsystencja tego i wygląd y, jest y, tragiczna po prostu. Mm, tak jakby człowiek zwrócił jedzenie, dosłownie. Ja takie odnoszę wrażenie i nie tylko ja, bo moi domownicy również, y, patrząc na moje kanapki wczorajsze, odnieśli takie wrażenie. Mm, nie czuć tutaj humusa. Ja bynajmniej go nie wyczułam. Jabłko owszem i konsystencję ma taką czerniejącego mm, jabłka, które wiecie, długo leży. Jak potrzecie jabłko, ono długo, długo leży i robi się po prostu ciemne. No to coś na podobę. Także mm, nie, nie, jeżeli on byłby klasyczny, e, faktycznie on byłby dobry i, i tak dalej, ale jeżeli chodzi ten z jabłkiem, nie, nie sprawdza się. E, nie sprawdził się u mnie. Oczywiście on będzie zjedzony, bo tego dużo nie ma, tu jest sto gram tylko. Mm, więc no cóż, ale już drugi raz tego nie kupię. I kupiłam też w Lidlu maczę. To jest, słuchajcie, krem, krem orzechowy z dodatkiem herbaty, matcha i cytryny. I on jest dosyć e, smaczny, bym powiedziała. Może nie jest jakiś rewelacyjny. E, czuć tą maczę, czuć gdzieś tam te orze-, ojejciu, te orzeszki. E, nie jest idealny, ale też nie jest tragiczny. Szczerze powiedziawszy, da się zjeść. I z tego co widzę, to jest to również z tej e, firmy, e, co była matcha z e, Quebonafide. Także coś takiego. Ona chyba kosztowała, słuchajcie, e, szesnaście złotych, także za dziewiętnaście, sto dziewięćdziesiąt gram jest e, sporo, wiecie. No ale nie ma się co dziwić, jak sama matcha półlitrowa kosztowała dyszkę, tak więc no.
Czyli wiejski sprzęt kaskaderski. Sama nazwa.
Mm. Taka inna rama. Polska G, taka jak taki z nosa.
Ha. A do namiotu można wejść?
Jedną z pierwszych w sześćdziesiątym roku. I dlatego wygląda jak S L.
Dobrze, moi drodzy, to będzie w dniu dzisiejszym e, wszystko. Widzieliście zamówienie z S F D, widzieliście e, mały wypad e, do Bydgoszczy i natknięcie się na taką naprawdę mini wystawę e, starych pojazdów. Mm. I cóż, ja będę się z Wami powolutku żegnała, życząc Wam oczywiście wszystkiego, wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrówka, bo ono jest teraz najważniejsze. Dajcie znać w komentarzu, co u Was słychać, jak się czujecie, jak u Was z pogodą, czy już poczuliście tą wiosnę, czy też jeszcze, jeszcze u Was jej nie widać, bo patrząc na niektóre zdjęcia osób z Instagrama, widzę, że ta wiosna w Polsce to tak wiecie, miejscami jest, miejscami jeszcze gdzieś ta zima się przebija, więc um, ja już zimie nie, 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 śnieg, zima nie, już może wracać wiosna, przychodzić wiosna w zasadzie. Także tak. Ja Was gorąco zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Zapraszam do komentowania, do udzielania się, do zaglądania. Wam życzę wszystkiego dobrego, cudownego dnia, wieczoru, popołudnia i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.